Cześć, Szanowni Państwo, kolejna recenzja, produkt od firmy Good Stuff, czyli S I O dwa Detailer, produkt, o który dość często pytaliście, jakie jest moje zdanie na jego temat, a więc dzisiaj jestem tutaj właśnie dla Was i recenzuję ten produkt, a teraz zabieram Was do części praktycznej, no i przekonamy się, jak on działa tak naprawdę na lakierze, także zapraszam do oglądania.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Moi drodzy, S I O dwa Detailer, Good Stuff. Opakowanie, trigger, wszystko to wygląda dosyć dobrze dla oka. Zapach jest bardzo przyjemny, taki męski, bym powiedział. Z tego co słyszałem, jest upierdliwy dla niektórych. Mi on kompletnie dzisiaj nie przeszkadzał, wręcz przeciwnie, właśnie umilał mi pracę, więc zapach jak najbardziej na plus. Jeżeli chodzi o pracę, jest to produkt, który jest typowym kudekiem, czyli produkt bardzo szybki w pracy, bardzo szybko odparowuje, jest bardzo śliski na lakierze. Jedyne, czego mi tutaj zabrakło, to przyciemnienia, ale oczywiście też, tak jak Wam zawsze wspominam, to jest wszystko kwestia lakieru, koloru, jak on się nasyca. Także tutaj w przypadku akurat tej maski testowej, no to nam się nie udało, ale hydrofobowość, śliskość, zeszklony lakier, możecie go również użyć na szybach, tutaj nie ma problemu, więc ta hydrofobowość na szybach też będzie wtedy, wiadomo, przekłada się to na łatwiejsze ich czyszczenie, mniejsze brudzenie. No i przy okazji nie musicie na zewnątrz używać płynu do mycia szyb, tylko już lecąc sobie cały lakier, lecicie przy okazji szyby i mamy auto zrobione. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o produkt prosty, zawiera w swoim składzie S I O dwa, przynajmniej jeżeli chodzi o etykietę, to sugeruje nam, że produkt ma S I O dwa. Jak to wygląda pod mikroskopem? Tego musicie dowiedzieć się sami, ponieważ ja nie jestem chemikiem i szerzej Wam na to nie odpowiem. Ufam tutaj firmie, że faktycznie gdzieś tam ta krzemionka jest. Ale tak jak wspomniałem, produkt jest bardzo łatwy w pracy, nie robi tutaj żadnego problemu. Naprawdę, jeżeli chcecie podbić sobie wygląd Waszego samochodu bezpośrednio po myciu, to oczywiście wiadomo, usuwanie zacieków po wodzie, usuwanie śladów po paluchach. To są właśnie te wszystkie zadania, które należą do kudeków i ten produkt też te zadanie wykona bezbłędnie. Także moi drodzy, S I O dwa Detailer, firma Good Stuff. Ja Wam dziękuję za uwagę. Peter, Ciebie pozdrawiam gorąco, bo wiem, że to oglądasz, więc liczę, że tych odcinków będzie więcej. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.